Dzisiaj odpowiemy sobie na pięć najczęściej zadawanych pytań na Google odnośnie tworzenia świec sojowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Let's go! Pytanie numer jeden. Jak zrobić własne świece w domu? To w sumie bardzo proste. Wystarczy dowiedzieć się, jak tworzyć świece. Możecie to zrobić z naszych e-booków bądź szkoleń. Zakupić odpowiednie produkty do waszego domu i zacząć testować, tworzyć, próbować, aż w końcu dojdziecie do wprawy. Dwa. Jakie woski są najlepsze do produkcji świec? My oczywiście polecamy woski roślinne. Naszym faworytem jest wosk sojowy. Nie jest szkodliwy podczas palenia. Dużo ładniej oddaje zapach olejku, z którym jest zmieszany. Produkty wykonane z tego wosku są dużo wydajniejsze, a świeca z takiego wosku nie kopci. trzy. Jakie dodatki można dodać do świec, aby pachniały? Powinny być to wyłącznie olejki, które są stworzone do produkcji świec. Jeśli chodzi o olejki eteryczne, raczej radziłabym używać ich do produkcji wosków do kominka. cztery. Czy można robić świece z parafiny? Można robić wszystko, ale to nie znaczy, że się powinno. Parafina jest bardzo szkodliwa, zarówno dla osoby, która tworzy takie świece, jak i dla osoby, która potem je kupuje. I pięć. Jakie knoty najlepiej pasują do świec sojowych? Mogą to być knoty drewniane oraz bawełniane. Tutaj kwestia już jest tylko doboru odpowiedniego rozmiaru. Jeżeli sama bądź sam masz podobne pytania, zapraszam Cię na konsultacje indywidualne. Link do nich znajdziesz w moim bio.